E, witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za trzydzieści pięć. Dziś mamy Zodiaka, rajską kasę, pisankę, Green Money, szczęśliwe linie, krzyżówkę za piątkę i Super siedem. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Super siedem, numer czterdziesty trzeci. O, jest siedem, sześć, cztery, dwa, dwa i trzy, także dobrze się zaczyna, a pod siódemką, a pod siódemką wpada dwójka zwrotu i kontrolne Q. Krzyżówka z numerem trzydziestym siódmym, C K H, Z J R, B O V, I N Y, W A M i tutaj wpada bonus, U P F, No i to by było na tyle. Wychodzi na to, że tylko bonus pada, a w bonusie jest, a w bonusie jest piątka zwrotu. I kontrolne trzy razy A. Pisanka. Numer dwudziesty siódmy. W bonusie. W bonusie moneta. Jest baranek, babka, wiśnie, wiśnie, zajączek, wiśnie, dzwonek, koszyczek, koniczyna, mazurek, mazurek, jabłko, kapelusz, drzewo i tutaj zostaje biedronka i tulipan, także tutaj pusto. Green Money, numer siódmy, dwa dwadzieścia cztery, osiem dwadzieścia dziewięć, jeden dwadzieścia trzy, trzy dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, dziewięć, siedemnaście, sześć, szesnaście, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. I tu kontrolne różne. Szczęśliwe linie. Numer siedemdziesiąty. Trefl, diament, kości. Słońce, kwiat, tęcza. Słoń, ananas, pomarańcza. Sakwa, śliwka, serce. Arbuz, banan, biedronka.
Krab, truskawka, złoto. Winogrono podkowa. O, i pod winogronem wpada linia. Dzwon i księżyc. No i to by było na tyle. A nie, jeszcze pod dzwonem wpada linia. Pięknie, dwie linie. No i co? No i pod pierwszą linią wpada trójka, a pod drugą wpada druga trójka. I kontrolne trzy razy A. Rajska kasa, numer siedemnasty. Ananas, plecak, cytryna, chmury, awokado, kwiat, arbuz, balsam, rower i słońce. I tutaj kontrolne różne. I zostaje zodiak numer dwudziesty trzeci. Planeta, jednorożec, portyk, ziemia, syrena, flaming, żółw, U F O, konik, słońce, statek, naczynie, parasol, miś, krab, delfin, lira, chmura, kotwica i teleskop. I tu kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy miksik za trzydzieści pięć, wpadło pięć złotych w krzyżówce X L, wpadły dwa złote pod siódemką w Super siedem i wpadło sześć złotych w szczęśliwych liniach, co w sumie daje trzynaście złotych na trzydzieści pięć inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, wszystkiego dobrego, udanego dnia i mokrego dyngusa. Na razie, cześć!